Siemanko wszystkim, ja jestem Bania, to jest...
Pablo.
W tym odcinku przedstawimy wam bardzo popularny napój.
Party Pop jest to napój gazowany o smaku brzoskwiniowym w butelce po szampanie.
Uwaga, uwaga! Występuje także w smaku truskawkowym. Yy, jak możemy wyczytać ze składu, yy, napój ten zawiera dwadzieścia jeden procent soku jabłkowego i tylko dwa procent soku brzoskwiniowego, czyli powinien być on bardziej jabłkowy, pomimo tego, że powinien być brzoskwiniowy. Jest to najtańszy na rynku napój tego typu. Możemy go dostać w Biedronce.
Nie, to wcale nie jest reklama. Bardzo specyficzny design. Widzimy tu bardzo e, cieszące się dzieci z życia. Na pewno my też się będziemy tak cieszyć, kiedy będziemy ten produkt spożywać. Proszę, Party Pop. O smaku brzoskwiniowym. A każdy wie, że to jest e, napój o smaku jabłkowym.
Przejdźmy do otwarcia.
O!
Tak. No tutaj troszeczkę narobiliśmy bałaganu, ponieważ szampan wybuchł. Jak można zauważyć, albo właściwie już nie można zauważyć, wytworzyła się pianka. Przejdźmy do testu smaku. Yy, tak, to jest Party Pop o smaku jabłka, nie brzoskwini.
Smakuje jak Party Pop. I smakuje jak Party Pop. O smaku brzoskwini i jabłka.
Raczej jabłka. No, no, co tu dużo mówić. Myślę, że takie bajtle by się nacieszyły.
My też się cieszymy. Pamiętajcie, dzieci, nie pijcie alkoholu przed trzynastym rokiem życia.
Wasze zdrowie.
Wasze zdrowie.
No, można też zauważyć, że napój bardzo się szybko skończył. A nie, to po prostu połowę na podłogę poszło.
Ale tego nie będziecie widzieć, to będzie wycięte. Dziękujemy wam za obejrzenie naszego odcinka. Dziękujemy wam za obejrzenie naszego odcinka, dziękujemy wam za waszą aktywność na kanale pod ostatnimi filmami, za bardzo dużo komentarzy, za Zapraszamy Was do jeszcze większej aktywności, gdyż do tej pory jest bardzo dobrze. Pamiętajcie, łapki w górę, gdyż nas to motywuje do jeszcze lepszych odcinków i zapraszamy Was na kolejne w przyszłości. Trzymajcie się, cześć, był z Wami Pablo.
I Bania, cześć.